Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej do Fiata 500 z silnikiem 1.2 o mocy 69 koni. To jest z 2014 roku auto. Założyliśmy tutaj instalację BRC i może pokażemy poszczególne podzespoły instalacji. Z prawej strony komputer sterujący pracą instalacji gazowej, tak? Nasze podłączenia, to tak dodatkowo informacyjnie, bezpiecznik instalacji. Z lewej strony mamy reduktor wraz z filterkiem fazy ciekłej, na dole filterek fazy lotnej, a pod pokrywą jakby mamy wtryskiwacze koloru niebieskiego, tak? Przejdźmy może do pokazania przełącznika instalacji. Tutaj klientka zażyczyła sobie, żeby on był troszeczkę bardziej ukryty, czyli jest tutaj w schoweczku schowany. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na filmie. Zaraz spróbujemy może troszeczkę podświetlić. Jak najbardziej się tam znajduje. Wlew. Wlew w tym aucie jak najbardziej mieści się pod klapką. Wlew dokręcany, co prawdaż, ale myślę, że to i tak wygodny sposób, bo mamy ukrytą tą instalację. Dobrze, przejdźmy może do kosztów, tak? 2900 zł instalacja do takiego samochodu, zwrot około 13-14 tysięcy, że tak powiem, następuje zwrot wydanych pieniążków. Zasięg tego samochodu na zbiorniku to jest 300 km, z tego względu, że tutaj jest dość mały zbiornik, 34 litry, czyli około 27 będziemy tankować, tak? Zasięg takiego samochodu na jednym tankowaniu, tak jak powiedziałem, 300 km. Auto pali około 8-9 litrów benzyny, 10-11 gazu myślę, że będzie spalał. Tak? Oszczędność na 1000 km to jest nadal 230-240 zł, więc jak najbardziej interesujące. Dobrze, zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaże i realizację różnych fajnych samochodów. Dziękuję.